Kamil Wasyl powiedział, daliśmy D. Ty jesteś też wściekły po tym meczu strasznie?
No, daliśmy dupę. <laughs> Daliśmy dupę i, i chyba, chyba to, to kwintuje ten mecz.
Jakie? Jesteś w stanie to jakoś wytłumaczyć racjonalnie, słowami? Co się stało?
Nie, nie. Myślę, że, że no, no Wasyl powiedział tak, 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 tak jak rzeczywiście to wyglądało. No, dostaliśmy w dziesięciu minutach dwa, dwa, dwa gongi i, i później po tym, po tym dwa zero tak naprawdę wydawało się, że, że coś tam zaczęliśmy tworzyć, strzeliliśmy bramkę kontaktową i, i naprawdę gdzieś tam jakiś promyk nadziei był, bo, bo zaczęliśmy naprawdę grać dość nieźle. Później e, tak naprawdę trzeci tylko strzał Ukraińców na bramkę i, i trzecia bramka. E, także, także na pewno później w drugiej połowie było, było ciężko, ciężko e, gonić wynik przy trzy jeden, gdzie, gdzie na pewno Ukraińcy później mogli grać, grać swoje, także, także no zdecydowanie e, zawiedliśmy w tym meczu.
To jest trzecia porażka z rzędu reprezentacji. Nie wygraliśmy ani z Anglią, ani z Czarnogórą. Te eliminacje są przegrane.
No na pewno są, e, są no w, taki, w takim momencie, gdzie, gdzie no naprawdę musielibyśmy chyba wygrać wszystkie mecze i, i co najmniej zremisować z Anglią na Wembley, także na pewno no, sytuacja nie jest najlepsza, także, także cóż, no, no, musimy, musimy gdzieś się tam otrząsnąć i, i próbować, da, próbować grać. No, no, na pewno, na pewno tak jak powiedziałem, no, eliminacje są w takim momencie, że, że będzie nam ciężko grać nawet o, ten, o te miejsce barażowe, no, ale tak jak mówię, no, trzeba, trzeba walczyć do końca.
Dzięki. Dzięki.